Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka przygód naszego bohatera w Asasynie czwartym. Dzisiejszy odcinek jest kontynuacją misji z odcinka czternastego, w którym to odcinku zdobywaliśmy fortecę żołnierzy hiszpańskich. Dzisiaj kontynuujemy tą misję, ponieważ no niestety nasza misja w odcinku czternastym zakończyła się niepowodzeniem, a zakończyła się niepowodzeniem tylko dlatego, że jest tam w tej fortecy jest naprawdę bardzo dużo hiszpańskich żołnierzy. Dodatkowo mamy tam bardzo wiele zadań do zrealizowania. Jak widzicie, manuskrypt, fragment Animusa, jakaś skrzynia ze skarbami i zebranie tych wszystkich elementów stwarza naprawdę duży problem. Oj, nastąpiła zmiana pogody w Hawanie. Ja jakieś wykonuję dziwne skoki. Powiedziałbym dziwne, niesprecyzowane skoki. Ale już dostajemy się na dach. To drzewo jest bardzo dobrym miejscem do dostania się do tej fortecy, ponieważ inne wejścia obstawione są przez hiszpańskich żołnierzy. A to jest takie postronne miejsce uboczne. Już nie ma dwóch hiszpańskich żołnierzy. Trzeci. W poprzednim odcinku pokonałem kilku lub chyba nawet powiem, powiem kilkunastu żołnierzy hiszpańskich, a i tak jest ich naprawdę bardzo dużo. Plus mamy jeszcze strzelców na dachu.
¡No podrás despistarnos! ¡Puedo disparar! ¡Puedo darle!
Musimy w pierwszej kolejności załatwić tych hiszpańskich strzelców, bo będzie naprawdę ciężko z realizacją misji.
I pójdziemy teraz zebrać fragment Animusa. Ja fragmenty Animusa zbieram, a to jak zbieram prezentuję w oddzielnej serii zatytułowanej Fragmenty Animusa. No, realizacja wyzwań mi idzie bardzo dobrze. Prawie wszystkie wyzwania mam już zrealizowane w mieście Hawana. Tak, wyznaczam sobie kolejny cel. Opłyniemy tą twierdzę. Wejdziemy od innego innym wejściem. O, jeszcze mi wyskoczyło zadanie złap kuriera. No naprawdę nie jestem tego wszystkiego zrealizować za jednym razem. Muszę się skoncentrować na jednej misji. Proszę bardzo, tam na dole tylu hiszpańskich żołnierzy, tu na, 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 na wierzchołku tej twierdzy kolejni hiszpańscy żołnierze. Bardzo ładnie sobie poradziłem. Mam tam wyznaczone zadanie ocalić piratów. I to w, i to w tej chwili muszę zrealizować.
Good work, Captain. I'll find the other lads. Oh.
I został mi jeszcze manuskrypt. Ten manuskrypt jest tam gdzieś ukryty w tej narożnej twierdzy.
¡Quédate donde estás!
Ci przeciwnicy z tymi toporami są naprawdę bardzo groźni, no ale na szczęście przeciwnik, który się odwraca do mnie plecami, to źle kończy. Jeszcze ja mu na dodatek porwałem topór, także no nie miał szans. I trzeba teraz odszukać to dojście do tego, do tego manuskryptu. Ono jest gdzieś no, utajnione, przynajmniej ja, albo ja przynajmniej nie widzę na pierwszy rzut oka, gdzie ono jest. A zabiję sobie tych dwóch hiszpańskich żołnierzy. O, teraz muszę uciekać.
¡No te escaparás tan fácilmente, maldito!
Bandyta wam zaraz pokażę, ile ma sił w rękach. Niestety dojścia do tego manuskryptu wciąż nie, znalaz- nie znalazłem i muszę tą drogę odszukać. No tutaj nie ma nigdzie wejścia do tej, do tej wieży. Ja tą wieżę przeszuki- szukałem, to znaczy dojścia do tej wieży szukałem dosyć długo. No i, i proszę bardzo, pojawia się kolejne zadanie.
Thank you, Captain. I will find the others.
I w tym momencie, momencie znajduję dojście do tej wieży. Jak widzieliście przed chwileczką, było tam takie niezakratowane okno. No i cóż, no i trzeba się spuścić do tego okienka i tam dostanę się do poszukiwanego przeze mnie skryptu. Tak jest. Trzeba tylko załatwić tego hiszpańskiego żołnierza, jednego, drugiego. Tak jest. I w nagrodę mogę odebrać poszukiwany przeze mnie manuskrypt. W ten sposób zbieram wszystkie sekrety. Została mi tylko do realizacja wszystkich wyzwań, realizacja zleceń zabójstw. O ile pamiętam, to chyba jeszcze muszę zrealizować trzy zlecenia zabójstw, aby, aby mieć zrealizowane wszystkie wyzwania. Jeszcze jeden Hiszpan na deser. I w ten sposób realizuję wszystkie zadania twierdzy hiszpańskiej. Zbieram wszystkie przedmioty. Tak, zostały mi tylko do zrealizowania zlecenia zabójstw. trzy z sześciu. Taki jest poziom realizacji. I powoli zbliżamy się do końca tego odcinka. Ja zapraszam Was na kolejne odcinki przygód naszego bohatera w Assassinie czwartym. A my tymczasem przejrz-, przejrzymy sobie nasze menu. Co zebraliśmy, co możemy kupić. Na razie, cześć i czołem.